Jest! Jest!
Proszę bardzo.
A bardzo dziękuję.
Mówiłem, kurwa, przytrzymać.
<laughs>
Zero.
Całą w pysku.
Cała w ryju. Pięknie.
Pięknie. Siemaneczko, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj akurat jesteśmy za miastem, ale większość odcinka będzie to street fishing. Wiktor zabiera mnie do Kalisza, na Prosnę. Naszym celem będzie klenik, jakiś jaź, okonki, pewnie jakiś szczupaczek zawita. Dla mnie, jeśli chodzi o taką rzeczkę jak Prosna, to jest zupełnie nowe łowienie. No, Wiktor przełowił tutaj bardzo dużo, także mam nadzieję, że sprawi, że chociaż wyrzeźbię jakieś branie klenika na jakąś obrotówkę, na jakąś może gumkę, na jakiegoś woblerka. Zobaczymy, a jeśli mi się nie uda, no to Wiktor na pewno coś złowi i nam pokaże, że ryby tutaj są. Tymczasem nie przedłużam, śmigamy sobie, zobaczycie trochę, jak prowadzić tą obrotówkę w takich miejscach, jak jakieś okonki spod krzaka dłubać, jak się po prostu bawić na takiej rzece. Śmigamy sobie dalej i zobaczycie, co uda nam się tutaj wyjąć. Jest! Ale branie.
Szczupak.
Dawaj. Pierwsza ryba z Prosny, ale walnął. Chodź. Uuu.
Chyba wspólna gra.
Mamy to. <laughs> Ale. O no, z 30, taki pod 40 może mieć.
No 40 nawet. Za środka?
Nie.
Pod brzegu.
Pod samymi nogami. Wow, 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 wow. No, sam se wrócił. No i gitara.
Nie trzeba się wrócić.
Nie trzeba było. No i tak jedną rękę pobrudziłem. <laughs> Jest. I jest, słuchajcie, pierwszy wariat. Ale to będzie okoń. <laughs> Myślałem, że to malutki klenik. No niestety.
Musisz poczuć obrotówkę.
Poczuć?
Kij w dół, kij w dół, kij w dół, kij w dół. Nie zwijaj, nie ma sensu zwijać.
Okej.
O, trzymaj się to. Tylko musisz tak wiesz.
Mhm.
Tylko mi zaraz luz, jak czujesz, że przezrokowe.
Czaję, plus minus.
Jest! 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 <laughs> Weź swój, jak możesz, łatwiej odpiąć.
A czemu to się
I to chyba jazik w ogóle.
Co?
Jazik?
Tak, kleń. Ładny. To fajne, takie przyjemniasek. Podaj tego.
Już, już, już. No i parkuję.
Proszę bardzo.
A bardzo dziękuję.
Mówiłem, kurwa, przytrzymaj to
<laughs> Fajnie. Pierwszy klenik wraca już do wody. Super, super akcja. Cieplutka woda. Mam nadzieję, że to nie ostatni. Jest ryba. Ale nie wydaje mi się, żeby to było coś innego niż szczupak. <laughs> Strzał od razu po wpadnięciu do wody. Raczej to będzie szczupak. <laughs> Ale tutaj walczy. Wraca potwór do wody. Dziwne te klenie w Kaliszu mają.
Wątpię. O, jest. Okonek. Jest pierwszy. No taki no prośniański. Taki gad. Tak klenie nie spodziewałem.
Mhm.
O, bierzmy tego konia.
Jest! Ale gigant, ale... Ach. Mamy to.
No na werta biorę.
Mamy to. Wertykalne okonie spod muru. Ale delikatnie zapięty. Prawie że nie zapięty. Jest. Jest. Ale garbus. Mówiłem, że tu stał pod nogami. No i sama obsługa. No i o to chodzi.
Garbus.
Garbus.
Już fajny.
Ale kosimy.
Nie, to już fajniejszy.
O, garbus. O, dobry będzie. Ale No.
No i git, taki już fajny.
No lepszy.
No.
25, 4.
No, możemy go przymierzyć.
Pięknie. Pięknie. Mamy klenia. Już ci lecę z podbierakiem.
To chyba ja. Jest ja.
Jazik. Elegancko.
Kleń.
Kleń. Piękny.
Nie, ja. Jaś, jaś.
Jaś.
Mamy jazia, kochani. W mieście się niestety nam nie udało złapać jakiejś fajniejszej rybki. Pojechaliśmy za miasto i zobaczcie, taki piękny jazik na obrotóweczkę 00.
Całą w pysku.
Cała w ryju. Pięknie.
Pięknie, elegancko, ale dobry, dobry początek pobytu za miastem.
36 cm. Ale pięknie poszedł. Słuchajcie, jesteśmy na klasycznej miejscówce podklenia jazia. O tej porze roku, jak jest właśnie maj, czerwiec, woda już staje się troszeczkę cieplejsza, te klenie już powoli czują tarło i ustawiają się na takich miejscach jak te, czyli jest próg i za nim są warkocze. I tu mamy dwa miejsca tak naprawdę do obłowienia, czyli przed progiem i za progiem w warkoczach. I słuchajcie, nie rzucamy przynęty klasycznie, jak tam na okonia czy na inne ryby, czyli przed siebie i zwijamy jak leci. Tylko to tak dla mnie przynajmniej największe efekty miałem, czyli rzucamy pod drugi brzeg, zatrzymujemy tego woblera, wybieramy sobie luz i trzymamy kij. Trzymamy kij, jeżeli czujemy, że wobler przestaje nam pracować, to po prostu podkręcamy lekko kołowrotkiem i prowadzimy go tak. I wobler sam, tutaj nurt prowadzi tego woblera, on sam pracuje w nurcie i jak tutaj kleń praktycznie wjeżdża w tą przynętę, to sam się zacina, bo jest po pierwsze napór wędki i napór wody, więc od razu przynęta jest wessana, co było widać <laughs> jakieś 15-20 minut wcześniej tutaj u nas, jak Jaź zebrał nam obrotóweczkę. Nie? I jak tutaj przynęta nam dochodzi do brzegu, to w tym momencie powolutku sobie wybieramy linkę i ściągamy go, tego woblerka w stronę naszą.
Jest! Jest, słuchajcie, mamy klenika. Aj, bardzo fajnie. Nie wiem, czy jest duży, chyba nie jest jakiś tam potężny. Zostawiłem podbierak na górze, więc <laughs> mam nadzieję, że sobie damy radę bez. Aj, jest, bardzo się cieszę. Słuchajcie, to on wcale nie musi być jakiś najmniejszy. <laughs> Ale tutaj się ustawił w nurcie.
Piękny jest. I mamy go.
O kurde, to już taki przyjemniasek jest.
Zobaczcie, jak delikatnie zapięty.
Ale piękny. No chuja, no kurde.
A?
Pierwsza klasa, już tylko tu robię.
No i klenik wraca do wody. Położymy go ładnie w nurcie. Wracaj sobie do siebie. Jest, poszedł.
Mamy kolejnego. A, taki sam gówniarz. No trochę większy. I też to samo, wobbler siek. Jest! O, na takiego woblerka od sieka. Ach! Dobra, a, zapomniałem przygrać, dobra. Takiego małego tam.
Wow! Świetnie. Świetnie. Co? Nie. Ej. Ej, prawie mi kij z ręki wyrwał.
Było?
Dobry był. No.
Tutaj jest takie sitowie, nie jak pierwszą pewno kosztuje.
Z naszej strony to by było na tyle. Wielkie dzięki, że byliście kolejny raz na Rybach z Bizonem. Przede wszystkim wielkie dzięki dla Wiktora.
Pokazał mi, jak prowadzić tą przynętę, co zaskutkowało w sumie 4 braniami. Dwa <laughs> spaprane amatorsko, ale no tak to jak przystało na amatora. Wiktor tutaj fajnie, fajnie te brania wykorzystał. Mam nadzieję, że się przede wszystkim czegoś nauczyliście, że zobaczyliście trochę, jak tą przynętę prowadzić i zwyczajnie miło się oglądało. Do tego oczywiście wpadło parę okonków, jakieś szczupaczki, one ostatnio to wszędzie są. Dwa słowa od ciebie.
No co, trudna pogoda, trudne łowienie, jeszcze za tymi kleniami, jeszcze trzeba troszeczkę poczekać, no ale coś się udało wyjąć, więc nie ma takiej tragedii.
Czyli jak na te warunki, jakie mieliśmy, to coś tam się udało wykorzystać.
No nawet okej, nawet dobry wynik. <laughs>
No to dobrze, mam nadzieję, że w następnych filmach jeszcze lepsze wyniki. Jak macie jakieś pytania, zapraszam w komentarzach, zostawcie łapeczkę, subika, jak macie ochotę i do następnego.